Hej, rozpoczynamy kolejną transmisję na żywo z figurkami. Jeżeli ktoś się zastanawia, czemu na żywo, no bo tak mi jest wygodnie i z chęcią to robię, bo nie muszę się więcej zastanawiać, a mniej więcej wiem, co chcę powiedzieć, dlatego też nagrywam na żywo. No to co, nazwałem sobie tytuł odcinka Mieszanka, znaczy para figurek, którą potem zaprezentuję. Torsy pochodzą do różnych serii. Jedna to seria Tom City, druga to jest seria Minecraft. Oczywiście tutaj pozmieniałem kolor ramion. Wykorzystałem takie właśnie oto ogólki, takim bocznym uśmieszkiem. Tutaj mamy ciemne brązowe włosy, tutaj mamy włosy jaśniejsze, reddish brown, o, przypomniałem sobie tenże kolor. No i tutaj taką mam mieszankę właśnie dwóch różnych torsów, dwóch różnych serii. U mnie, nie wiem, czy w poprzednich odcinkach tak było, bo nie pamiętam. W takim razie na pewno w kolejnych odcinkach zdarzy się tak, że jeden tor będzie pochodził z jakiejś serii A, a drugi tor będzie pochodził z jakiejś serii B. No a skoro my dzisiaj tak omówimy o seriach, jakie są w Lego, no to przypomnijmy sobie, a szczególnie no, tutaj chcę po prostu, próbujemy sobie przypomnieć i powiedzieć chcę, jakie serie u mnie występują i z jakich serii u mnie torsy pochodzą, z jakich serii udało mi się nabyć. No i mam u siebie w tej całej swojej kolekcji figurek. No to co, na przykład właśnie tenże Minecraft. Minecrafta mam kilka torsów, nie tylko ten przedstawiony na filmiku, ale mam też tam ich więcej, w różnych kolorach, różnych tam sytuacji. Nabyłem po prostu ich kilka. No oczywiście seria City, to jest Town City, to seria, też z której mam sporo, z tego co patrzyłem, to już dużo mam, chyba z 20. Także tak wygląda sytuacja. Najwięcej z tego co zauważyłem u siebie mam, ku mojemu zaskoczeniu, z Ninjago, bo aż ze 40 sztuk. Ładnie mi się to udało zrobić. Myślałem, że najwięcej mam z Harry'ego Pottera. No bo w Harrym Potterze też bardzo fajne torsy występują, no i u mnie w kolekcji się one znajdują.
No i Star Warsy. Star Warsy tak samo. W Star Warsach jest bardzo wiele takich fajnych torsów, które nawet niektóre można wykorzystać w serii Castle. No, można, bo takie fajne mają one wygląd. Owszem, mam kilka torsów z Castle, niewiele, bo chyba najmniej, tak samo jest z serią Pirates i taką najnowszą, jeżeli chodzi o ze zwierzątkami. No popatrz, miałem na końcu języka i mi uciekło. No może sobie czasem przypomnę. A, Animal Crossing. Mam jeden tors. Oczywiście. Gear Champions też mamy. Jurassic World też mamy. U mnie te torsy takie się znajdują. Speed, Jurassic, Mine powiedzieliśmy. Parę też był, Star Wars i tak dalej. Space Police. Też mam kilka przecież takich różnych właśnie torsów. Gdzieś tam coś jeszcze mi się może przypomni. O, na przykład Scooby-Doo. Mam jeden tors ze Scooby-Doo. Oczywiście. Co tam jeszcze, może się szybko przypomni. Jest wiele takich różnych ciekawych, fajnych torsów. To tak właśnie dla sobie przypomnienia dzisiejszy taki odcinek. No dobra, w takim bądź razie ja dziękuję za uwagę, życzę wszystkim wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, pa pa!